Pewnie nigdzie nie znajdziecie.
Nikt nie rozsiewa tu żadnych plotek, nikt psów na nikim nie wiesza, nikt się do cudzych spraw klasowych nigdy, przenigdy nie miesza.
Nauczycielki żyją w zgodzie, żadna się kłócić nie zwykła, jak to gdzieindziej zdarza się co dzień, o klucz od klasy na przykład.
Uczeń szanuje uszy kolegi, niemniej nie szanuje wnet. Choć prawie każdy głos swój posiada, głos nie ryczy bez przerwy.
Wszyscy uczniowie istne anioły też przepadają za ciszą. W kapsle nie grają, w klocki nie strzelają, kredą po ścianach nie piszą.
Woda jest zawsze, światło się świeci. Nikt nie ma złych obyczajów. Dyrektor święty, anielskie dzieci, więc wszyscy żyją. Nauczyciel tłumaczy uczniom, że nie ma pojęcia większej lub mniejszej połowy, bo obie połowy są zawsze równe. Pod koniec lekcji mówi jednak zrezygnowany. Zresztą, co ja będę wam tłumaczył? I tak większa połowa z was tego już tego nie rozumie.
Na lekcji przyrody nauczycielka pyta: Jasiu, co wiesz o jaskółkach? To bardzo mądre ptaki, odlatują tylko, jeśli rozpoczyna rok szkolny.
Nauczycielka na lekcji języka polskiego. Jasiu, jeśli powiem jestem piękna, to jaki to będzie czas? Zdecydowanie przeszły, proszę pani.
Pracownikom i pedagogom skład Dniu Edukacji Narodowej składam najlepsze życzenia.
Zapomnijcie o problemach i wyskokach, o tym, co zepsuliśmy w mgnieniu oka. Przepraszamy za te figle, za te psoty, przepraszamy za problemy i kłopoty, przepraszamy za te wszystkie przykre dni. Pamiętajcie, to co złego to nie my. Dziś błagamy o chwileczkę zapomnienia i prosimy was, przyjmijcie te życzenia.
Jeszcze raz aktorów, nowe twarze się pojawiają, nowi aktorzy. Paniom bardzo serdecznie gratuluję, bardzo piękny program. Dziękujemy aktorom.